Chciałem pozdrowić przybyłych specjalnie, aby wysłuchać wystąpienia pana premiera, uczestników warsztatów terapii zajęciowej Fundacji imienia Brata Alberta z Sosnowca. Oni przybyli wraz z opiekunami i kierownikiem Tomaszem Ryrakiem na zaproszenie posła Mateusza Bochenka. Witamy was, tam jesteście bardzo serdecznie. Witamy w Sejmie. A także studentów Filologii Polskiej Wydziału Pedagogiczno-Artystycznego Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Kaliszu. Zaprosiła ich pani posłanka Karolina Pawliczak. Też bardzo serdecznie was witamy. A ja teraz proszę o zabranie głosu prezesa Rady Ministrów, pana Donalda Tuska.
Panie Marszałku, panie posłanki, panowie posłowie, sprawa wotum nieufności wobec pani minister Pauliny Hennig-Kloski jest bardzo podobna w swojej istocie, czyli to wotum nieufności, jak poprzednie wota nieufności. Jest to oczywiście demonstracja kompletnej bezradności, bezsiły i braku pomysłu na, na polską rzeczywistość ze strony opozycji. I dobrze o tym wiemy wszyscy. Wszystkie merytoryczne argumenty, jeśli chodzi o ocenę pracy pani minister i jej resortu, te argumenty zostały wygłoszone, zdefiniowane w jej wystąpieniu, w wystąpieniach klubowych. W jakimś sensie najdobitniej zabrzmiały argumenty wygłoszone przez przedstawicieli PiSu i wnioskodawców. Z niezwykłym zadziwieniem wysłuchałem na przykład pretensji pod adresem pani minister i z tego tytułu chcecie ją odwołać. Obie formy są prawidłowe, i pani minister, i pani ministra. Posługuję się obiema swobodnie i bez uprzedzeń. Ja na przykład argument, że pani minister i koalicja rządząca odpowiada za Zielony Ład. Zresztą nieprzypadkowo także dzisiaj kwestia Zielonego Ładu budzi emocje na tej sali, niedaleko stąd, jutro prawdopodobnie na manifestacji. Jeśli chcecie naprawdę i skutecznie odwołać tych wszystkich, którzy odpowiadają za wprowadzenie Zielonego Ładu, to apeluję do tych, którzy w tej sprawie dzisiaj zabierali głos, jedźcie na Nowogrodzką i zażądajcie odwołania, złóżcie wotum nieufności wobec prezesa Kaczyńskiego, który patronował wprowadzeniu Zielonego Ładu w prawie europejskim.
Macie jeszcze możliwość pojechać dalej w tej kwestii. Pojechać do Brukseli, do pisowskiego komisarza. Komisarza od spraw rolnictwa, który nie tylko że wprowadzał Zielony Ład, ale jeszcze nakręcił piękne spoty telewizyjne w tej kwestii. Namawiam was serdecznie, jedźcie, złóżcie tam wotum nieufności wobec tego komisarza. Nie chcę się znęcać nad nędzą argumentów merytorycznych wnioskodawców. Szkoda naszego i waszego czasu. Chcę powiedzieć, że wypowiedź pani minister jest wystarczającym, wystarczającymi argumentami, aby odrzucić to wotum nieufności. Nikt nie musi mnie namawiać do rozmów z rolnikami. Spędziłem na spotkaniach z przedstawicielami polskich rolników dziesiątki godzin. Wszystko to, co zepsuliście, bezrefleksyjnie podpisując Zielony Ład, pan Morawiecki, pan Kaczyński, pan Wojciechowski, cały PiS, cała ta absolutnie pełna ignorancji, kompletnego braku wiedzy o polskim rolnictwie banda nieuków. To oni doprowadzili do tego, z czym się dzisiaj mierzymy. I ja na spo... O, i tam jeszcze wstał pan od gaśnicy, pan Telus, jeśli dobrze rozpoznaję, kolejny gigant polskiego rolnictwa. Kolejny gigant. Trzeba było spotykać się z rolnikami wtedy, kiedy wprowadzaliście Zielony Ład. Trzeba było się spotykać z rolnikami wtedy, kiedy wpuściliście dziesiątki milionów ton zboża z Ukrainy do Polski. Gdyby, gdyby brak wstydu, gdyby brak wstydu, niech pokrzyczą, panie marszałku, przecież to jest fajny akompaniament.
Szanowni Państwo, proszę o spokój. Nie, ja wiem, ja, mi się też podoba, ale chciałbym, żeby pan premier miał jednak komfort akustyczny.
Bardzo lubię to zagrzewanie do boju. A więc,
Wiem, ale o tym za chwilę. Ale o tym za chwilę, panie pośle.
a więc kończąc to, gdyby brak kompetencji, brak kompetencji, lenistwo, chaos były największymi wadami PiSu i rządu panów Kaczyńskiego i Morawieckiego, to byłoby, byłoby pół biedy.
Proszę państwa,
W sprawie, o której dzisiaj dyskutujemy, tak jak w wielu innych sprawach, mamy do czynienia z dużo gorszym kontekstem. Mamy do czynienia z rządami partii politycznej, która od wielu, wielu lat powoli dochodzimy do istoty problemu i powoli rozumiemy, od jak wielu lat działa tu w Polsce pod wpływem rosyjskich interesów i rosyjskich wpływów.
W kwestii energetycznej, w kwestii energetycznej chcę tylko przypomnieć, gdyby tu siedział prezes Kaczyński, gdyby przejmował się polską energetyką, to bym mu przypomniał wtedy, kiedy PiS współorganizował, kiedy PiS współorganizował tak zwaną aferę taśmową, to dokładnie z tej mównicy.
Czy to jest jakiś kurs obsługi komputera na poziomie podstawowym, że skandujecie jedną z funkcji? Państwo, drodzy Państwo, naprawdę bardzo was proszę, ja rozumiem, że dostajecie swego rodzaju emocji, które aż trudno jest mi określić, kiedy widzicie pana premiera. Dajcie mu spokojnie skończyć. Rozumiem, że serce rwie się do boju, ale bardzo o to proszę. Miłość w swej prostej i nieśmiałej mowie powie najwięcej, kiedy najmniej powie, że zacytuję Szekspira. Więc proszę o ciszę, a panie premierze, proszę kontynuować.
Panie marszałku, tak jak już wspomniałem kiedyś, im głośniej krzyczy pisowska strona, tym jestem bardziej pewny, że moje argumenty trafiają w samo sedno.
Panie pośle Kaleta.
I chcę uprzedzić pana marszałka i prawą stronę tej sali, że będziecie za chwilę mieli dużo więcej powodów do krzyku. Więc przypominając ten wątek jeszcze z afery taśmowej, mówiłem, patrząc wtedy Kaczyńskiemu prosto w oczy, scenariusz, który razem napisaliście z Falentą, był pisany cyrylicą. I chcę przypomnieć, bo to ma bezpośredni związek z dzisiejszą debatą. Afera taśmowa została zorganizowana przez handlarzy rosyjskim węglem. Ci, którzy podsłuchiwali, byli wspierani, co zostało udowodnione, przez ludzi bliskich PiSowi, a także przez czołowych funkcjonariuszy PiSu wówczas. Po ta afera taśmowa zaczęła się w momencie, kiedy polski rząd pod moim przewodnictwem zaczął walczyć, w porozumieniu zresztą z Solidarnością Górników wówczas, z narastającym importem węgla rosyjskiego. Ta afera taśmowa miała swój związek z wygraną także PiSu w kolejnych wyborach. Półtora roku po tym, jak PiS wygrał wybory, także wskutek prowokacji pisanej cyrylicą wspólnie przez Falentę, Rosjan i PiS, import węgla rosyjskiego zaczął rosnąć geometrycznie. Z pięciu milionów do trzynastu milionów ton rocznie. Zalaliście rosyjskim węglem i zarabialiście na tym przez lata swoich rządów, a jednym z kluczowych warunków było oczywiście przygotowanie ówczesnej prowokacji. W tym samym czasie, mówię o tym dlatego, bo dzisiaj bylibyśmy niepoważni, gdybyśmy abstrahowali od sytuacji, jaką ujawniła afera sędziego Szmydta.
Białoruskiego lub rosyjskiego agenta, który już się nawet nie kryje z tym bezpośrednim związkiem ze służbami wschodnimi, który został wyznaczony przez PiS jako jeden z tych, którzy mieli rozmontować polski system prawa i zaatakować niezawisłych polskich sędziów. Mamy dzisiaj sytuację, w której najczarniejsze domysły o tym, czyim interesom służy część tej partii, która tutaj siedzi, na czele z panem Macierewiczem, dzisiaj uśmiechniętym. Za chwilę dojdę do pana. Pan, pan Szmydt jest chyba tylko ilustracją, i to nie najważniejszą, tego, co przez te lata działo się w relacji wschodnie służby, rosyjskie polityczne interesy i władze PiSu i Zjednoczonej Partii Zjednoczonej Prawicy. W tym samym dokładnie czasie pan Antoni Macierewicz i jego współpracownicy nie tylko budowali to polityczne piekło poprzez pozorowanie śledztwa smoleńskiego, ale także zablokowali inwestycje, które miały przyspieszyć dozbrojenie polskiej armii. I to było się, to się działo, to wszystko działo się wtedy, kiedy już ta pierwsza wojna rosyjsko-ukraińska wybuchła. Nie musi pan stroić dziwnych min, panie Macierewicz, bo już cała literatura powstała na temat decyzji pana, pana Berczyńskiego, który się nawet chwalił publicznie o tym, jak skutecznie zablokował zakupy, inwestycje w polską armię i to w najnowocześniejszy sprzęt, który mógł służyć polskiej armii, polskiemu wojsku, wtedy, kiedy kryzys na granicy rosyjsko-ukraińskiej coraz bardziej nabrzmiewał, a wojna de facto, pierwsza faza się zaczęła. Chcę powiedzieć też, że bardzo, bardzo nas niepokoiło całą polską opinię publiczną te sygnały też związane z panem Macierewiczem, pułkownikiem Gajem, panem Misiewiczem. Nie chcę wymieniać tych nazwisk, one pojawiały się w czasie ostatnich narad szefów służb specjalnych i wszyscy mieli mi jedno do powiedzenia. Pojawiło się w tych latach i zawsze w związku z liderami PiSu dziesiątki spraw, które miały pośredni lub bezpośredni związek z wpływem rosyjskich lub białoruskich służb specjalnych na nasze, na, na zdarzenia w Polsce. I za każdym razem, kiedy opinia publiczna dowiadywała się o jakimś rąbku prawdy, o jakimś drobnym fragmencie, czy to były tak zwane maile Dworczyka, nieprzypadkowo prorosyjski, antyukraiński pan Gaj od pana Macierewicza przeniósł się do pana Dworczyka.
I wtedy, kiedy ujawniła się afera mailowa, kiedy wasze służby, bo wyście rządzili, zaczęły rozumieć, że coś złego się dzieje na linii pisowska władza i wschodnie służby, to wszystkie te sprawy, zanim się na dobre zaczęły, śledztwa, były ucinane. Dzisiaj dowiaduję się od szefów służb, że każda sprawa, czy dotyczyła energetyki, czy armii polskiej, bezpieczeństwa, polskiej dyplomacji, afery wizowej, która wskazywała jednoznacznie na narastające wpływy białoruskich i rosyjskich służb w waszym systemie rządzenia.
Panie pośle, proszę opuścić mównicę. Panie pośle, proszę to zabrać z mównicy. Panie pośle, proszę zabrać tę tabliczkę z mównicy.
W waszym systemie rządzenia.
Panie pośle, panie pośle,
To jest zresztą, to jest, to jest dokładnie, to jest dokładnie ta sama metoda.
panie pośle, panie pośle, przepraszam, panie premierze, na moment.
Zawsze wtedy.
Panie pośle, mówię do pana posła Rychlika. Na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp drugi litera a regulaminu Sejmu stwierdzam, że swoim zachowaniem na sali posiedzeń naruszył pan powagę Sejmu. Wniosek w tej sprawie skieruję do Prezydium Sejmu. Panie premierze, proszę kontynuować.
Dziękuję, panie marszałku, ale w jakimś sensie to jest taka, jak w pigułce, ilustracja tego, o czym mówię. Za każdym razem, kiedy prawda o waszych związkach z rosyjskimi interesami miała szansę być ujawnioną, pojawiały się mniejsze, większe manewry, próby zakrycia tego, ukręcenia spraw. I ja mówię o tym bardzo przejęty, bo w ostatnich dniach poprzez, poprzez ujawnienie sprawy pana Szmydta, jak państwo wiecie, pan Szmydt, bo to już pojawiło się w przestrzeni publicznej, odwiedzał Białoruś i Ukrainę i nikt mu nie przeszkadzał, bo służby w tej sprawie zachowywały się jak sparaliżowane pod rządami PiSu. Były ślepe i głuche. Nie, nie tylko, że nie zauważały tego narastającego wpływu Rosjan na to, co dzieje się w Polsce, ale coraz częściej zdarzało się tak, że kiedy ktoś wpadł na jakiś trop, to natychmiast zapadała polityczna decyzja o tym, żeby sprawy nie kontynuować. To nie jest temat, słuchajcie, to nie jest przedmiot ani do żartów, ani do jakichś krzyków, skandowania na tej sali. Nie możecie tego przesłonić. Wojna jest u naszych granic. Sprawy są naprawdę śmiertelnie poważne. Ja mógłbym, gdybym chciał się bawić w złośliwości, Wiecie, tak jakbyście się przez chwilę zastanowili. Wyobraźcie sobie, gdyby jakiś minister obrony waszych oponentów z Koalicji Demokratycznej wyczyniał takie rzeczy jak pan Macierewicz i jego ludzie, to wy byście po prostu od rana do wieczora podnosili krzyk o zdradzie. Nie o niekompetencji, tylko o zdradzie. Wyobraźcie sobie, czy wy kiedykolwiek zadaliście pytanie, ale tak połóżcie rękę na sercu. O czym Jarosław Kaczyński przez długie miesiące rozmawiał z agentem K G B, panem Wasinem, do czego sam się przyznał ponad trzydzieści lat temu. Czy wy kiedykolwiek zadaliście pytanie? I czy ktokolwiek z was zastanowił się choćby przez moment, co wy byście zrobili z informacją, że ja spotykałem się przez półtora roku z agentem K G B? Wyobraźcie sobie, wyobraźcie sobie, czy byście naprawdę, czy, czy byście byli sobie w stanie w ogóle wyobrazić waszą reakcję. Z panem Putinem spotykałem się równie często jak Lech Kaczyński. Jak Lech Kaczyński. Proszę milczeć. Proszę milczeć. Skończyła się bezradność polskiego państwa i skończyła się bezkarność.
Czy potrzebują Państwo przerwy dla schłodzenia emocji?
Także tych, którzy tu siedzą. Bezkarność, jeśli chodzi o kompletny brak reakcji, złą wolę albo wprost agenturę, jeśli chodzi o działania waszych ludzi w relacji ze wschodnimi służbami. Chcę was poinformować nie tylko o rzeczy ważnej dzisiaj, ale nie pierwszej wagi, jeśli chodzi o bezpieczeństwo państwa polskiego. To znaczy, że ten rząd będzie dalej działał, w składzie będzie, tego rządu będzie pani minister, którą chcecie dzisiaj odwołać. Ale chcę także was poinformować, że zarówno służby, prokuratura, jak i komisja, którą powołamy już w zgodzie z konstytucją, zbada bardzo precyzyjnie, nie przed kamerami, bez cyrków, bez festiwali medialnych, zbada bardzo dokładnie wpływy rosyjskie, białoruskie na rządy Zjednoczonej Prawicy. One nie podlegają dyskusji dzisiaj. Jest tylko kwestia ich skali. Ja pamiętam dobrze ponad trzydzieści lat temu z tej mównicy weteran polskiej polityki Lech Moczul-, Leszek Moczulski patrzył co prawda w tamtą stronę, tam byli zupełnie inni ludzie, i rozczytywał akronim P Z P R, płatni zdrajcy, pachołki Moskwy. Partia Rosji, Rosji, Rosji. Skrót Partia Zjednoczonej Prawicy może być dokładnie tak samo rozczytany. Gdyby dzisiaj tutaj pan Moczulski stał tej mównicy, to by patrzył w tę stronę i mówiłby: płatni zdrajcy, pachołki Rosji. Dziękuję.
Dziękuję panu premierowi.
Dziękuję bardzo.